Szczęść Boże! Witajcie, bracia i siostry. Niech Boża łaska towarzyszy Wam w każdym kroku. Imię, co serce miłością napełnia, jak promień poranka nadzieję rozsiewa. Jezus, Jezus, słowo, co świat zbawia, w nim dusza pokój odnawia. W blasku Jego imienia wędrujemy, tam gdzie ból Jego imię koi. O Jezu nasz, pasterzu łagodny, przez imię Twe stajemy się wolni. Niech nasze dni uwielbieniem brzmią, gdy imię Twe w sercach rozbrzmiewa wciąż. Dzień w blasku poranka witamy, kierując serca ku Najświętszemu imieniu Jezus. To imię pełne mocy i miłości prowadzi nas przez ścieżki życia, przynosząc pokój i nadzieję. Niech każdy krok tego dnia będzie uwielbieniem Jego imienia i świadectwem naszej wiary. Bracia i siostry, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, Twoje imię jest źródłem miłosierdzia i siły. W Twoim imieniu zawarta jest nadzieja na zbawienie i pokój, którego świat dać nie może. Prosimy Cię dzisiaj, aby Twoje święte imię było na naszych ustach i w naszych sercach. Udziel nam łaski, byśmy umieli głosić Twoją chwałę w każdej chwili życia, kochać jak Ty i zawsze wybierać dobro. Prowadź nas, Panie, Twoją świętą drogą. Amen. Jezu, imię Twe pokój niesie nam, światłem drogi jest Jezu, imię Twe. Jezu, imię Twe pokój niesie nam, światłem drogi jest. W imieniu Twym zbawienie, w imieniu Twym nadzieja. Jezu, Jezu, miłością nas prowadzisz.
Jezu, imię Twe, pokój niesie nam, światłem drogi jest. Jezu, imię Twe, pokój niesie nam. Jezu, imię Twe, pokój niesie nam, światłem drogi jest. Jezu, imię Twe. Bracie, siostro, niech imię Jezusa będzie światłem na Twojej drodze, siłą w chwilach słabości i pokojem w Twoim sercu. Niech Pan napełnia Cię łaską, obdarza pokojem i prowadzi ku życiu wiecznemu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezus, imię nad imiona, światłość, która w sercu płonie. W Twoim imieniu siła i miłość, pokój, co w duszy wiecznie trwa. Imię Twoje wywyższamy, Jezus nasz Pan i Król. Twoja miłość nas prowadzi, Twoje imię wieczny cud. Imię Twoje wywyższamy, Jezus nasz Pan i Król. Twoja miłość nas prowadzi, Twoje imię wieczny cud. Jezus, bliskość Twego serca, balsam na każdą zranioną duszę. W Tobie nadzieja, w Tobie pociecha, imię Twe wiecznie w naszych snach. Imię Twoje wywyższamy, Jezus nasz Pan i Król. Twoja miłość nas prowadzi, Twoje imię wieczny cud. Niech zabrzmi chwała, niech brzmi uwielbienie. Jezus, Twe imię niesie zbawienie. Niech nasze życie będzie modlitwą, w imieniu Twym niech każdy dzień trwa. Imię Twoje wywyższamy, Jezus nasz Pan i Król. Twoja miłość nas prowadzi, Twoje imię wieczny cud. Amen.